Od dziecka mamy w szkole styczność z mitologią egipską, grecką czy rzymską. Spotykamy się z nią też często w filmach, bajkach czy grach. Pomimo że o mitologii nordyckiej nie mówimy w szkole, no chyba że studiujecie coś z tym związanego, to pojawia się ona coraz częściej w popkulturze. Chociaż w sumie patrząc na filmy czy gry z ostatnich lat, wydawać się może, że jest ona aktualnie nawet najpopularniejsza. Dlaczego więc nie zająć się równie ciekawą, bardzo tajemniczą i atrakcyjną mitologią słowiańską? Tym bardziej, że dotyczy ona nas samych, bo mieszkamy przecież w jednym z krajów, z których się ona wywodzi. W dzisiejszym filmie przedstawię wam jednego z najpopularniejszych słowiańskich demonów ostatnich lat, pana lasu i kniei, Leszego. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy więc od tego, jak go nazywano, bo Leszy w zależności od regionu Słowiańszczyzny znany był pod różnymi imionami. Na zachodzie nazywano go Borowym lub Borutą, na południu Wilczym Pasterzem, z kolei ze wschodu pochodzi właśnie miano Leszego. Znane nazwy tego demona to też Gajowy, Leśny Dziadek, Laskowiec, Dziad Borowy i wiele, wiele innych związanych z lasem określeń. Znany był pod wieloma postaciami, choć większość źródeł, które czytałem, opisuje go pod postacią mężczyzny o nienaturalnie białej twarzy i złym spojrzeniu. Jego owłosienie przybierało ponoć postać sosnowych igieł, a skóra przypominała korę. Oprócz tego poszczególne części jego ciała upodabniać się miały do różnych elementów kniei, zaś jego wzrost zmieniał się w zależności od lasu i tego, jak wysoki był drzewostan. Potrafił przyjmować też formę występujących w lesie dzikich zwierząt, takich jak niedźwiedź, wilk, lis, jeleń czy puchacz. Swoją drogą, gdy się pojawiał, często był też ponoć otoczony przez watachę wilków lub niedźwiedzi. W niektórych regionach przypisywano mu też umiejętność przybierania postaci wichru oraz naśladowania odgłosów zwierząt i wiatru, dzięki czemu mógł z łatwością manipulować ludźmi wędrującymi po lesie. Inni opisywali go też jako starszego mężczyznę z brodą, czasem też z rogami, odzianego w zwierzęce skóry, choć spotkałem się też z opisem, gdzie jest on przedstawiony jako starzec ubrany w mundur, czapkę leśnika i nosi strzelbę lub pałkę. W zasadzie to, zważając na jego moc polimorfii, wszystkie te opcje mogą być prawdziwe, zresztą podobno przemieniał się czasem nawet w jednookiego cyklopa. W wierzeniach słowiańskich utożsamiany był z demonem, panem lub strażnikiem lasu oraz władcą i opiekunem żyjących w nim zwierząt. Czasami łączono go też z żeńską postacią odpowiedzialną za opiekę nad lasem, czyli Babą Jagą lub demonem dobrochoczym. Oprócz tego Leszy czczony był też jako wielkoruski demon dusz ludzi zmarłych. Jeżeli chodzi o jego stosunek do nas, ludzi, był on różny w zależności od naszych działań, od neutralnego po wrogi. Patrzył na nas różnie w zależności od tego, jak dany człowiek zachowywał się wobec jego lasu i mieszkających w nim zwierząt. Osoby nie oddające wystarczającego szacunku jego królestwu byli z niego wypraszani lub na odwrót, prowadzeni w głąb lasu, a czasem nawet wydawani na pastwę dzikich zwierząt. W jaki sposób Leszy do tego doprowadzał? Jak już wcześniej powiedziałem, potrafi on naśladować dźwięki zwierząt czy nawet wiatru, a to w połączeniu z doskonałym kamuflażem umożliwiało mu wysyłanie wędrującym, do których był negatywnie nastawiony, błędnych sygnałów, a ci w obliczu dźwięków, które zwiastowały według nich niebezpieczeństwo, łatwo tracili orientację. W ten sposób sprowadzał ludzi na manowce. Spacerujący lasem ludzie często nie wiedzieli, czy wyjący wiatr to czasem nie zawodzenie leśnego demona, a może nawet to sam Leszy przenika obok nich. Jeżeli chodzi o jego łagodniejsze psoty, czy raczej upomnienia albo ostrzeżenia, to podobno zdarzało mu się wysypywać dzieciom z koszyków zebrane przez nie runo leśne. Nie jest jednak tak, że leszy tylko karał ludzi za ich niewłaściwe postępowanie. Zdarzało mu się również pomagać tym, którzy szanowali jego leśne królestwo oraz jego mieszkańców. Kiedy była taka potrzeba, ponoć wyprowadzał ich bezpiecznie z lasu, a nawet zdarzało mu się takie osoby bronić przed atakiem jakichś bandytów lub dzikich zwierząt. Swoją drogą najgorsze stosunki z tym leśnym lichem mieli zwykle myśliwi i drwale, którzy naruszali jego teren, ścinając święte drzewa i zabijając niewinne zwierzęta. Aby wkupić się w jego łaski, musieli oni składać ofiary często kapryśnemu i łasemu na nie leszemu. Ofiary miały postać plonów i zwierząt domowych. Dzięki nim myśliwi i drwale mieli możliwość ingerencji w las. Ci pierwsi mogli prowadzić bezpieczne łowy, a drudzy w spokoju ścinać niektóre drzewa. Niektóre, bo dla tych, którzy wycinali lasy nadmiernie, leszy nie miał litości i nie można było go już wtedy udobruchać. Wierzono, że miejsce, w którym zaobserwowano obecność leszego lub po prostu jego działania, jest miejscem świętym. Taka część lasu uznawana była za sanktuarium i nie można było do niej wchodzić, a już w szczególności ścinać tam drzew, polować czy nawet zbierać owoców, żeby nie zakłócić jego spokoju. Można powiedzieć, że powstawały wtedy w częściach niektórych lasów takie naturalne rezerwaty. Za przejawy aktywności tego demona uważano same podejrzane szelesty liści czy trzeszczenie drzew, a wichury i połamane drzewa to już w ogóle. W sumie to pamiętacie te potężne wichury, jakie miały miejsce kilka lat temu w Polsce? Takie, że aż wyrywało drzewa z korzeniami? Ja doskonale pamiętam. Może to była po prostu jakaś wielka, ogólnopolska impreza leszych, o której nie wiedzieliśmy, bo nie wiem, wybrano nowego króla leszych. Nie no, ale już bez żartów, przejdźmy dalej. Owy demon zyskał popularność w ciągu kilku ostatnich lat w największej mierze chyba dzięki grze Wiedźmin 3 Dziki Gon, gdzie mamy z nim do czynienia i gdzie jest według mnie jednym z najciekawszych potworów. Pomimo że większość leszych w grze nie jest do nas nastawionych neutralnie, tylko agresywnie, gdy tylko wejdziemy na ich teren, to zdarzają się osobniki, zwykle starsze i potężniejsze, z którymi możemy się pokojowo dogadać, na przykład składając im ofiarę. I to są moi ulubieni przedstawiciele tego gatunku w Wiedźminie. Generalnie muszę przyznać, że CD Projekt Red bardzo fajnie przedstawił tego demona i super, że pojawia się w ich grach tyle potworów z mitologii słowiańskiej, dzięki czemu trochę zyskuje ona popularność. Oprócz tego leszy pojawiał się też w komiksach, a nawet jest stworzona gra o takim tytule, tyle że jedyne co widziałem to jej krótki trailer i gameplay z drugiej połowy zeszłego roku. Ale muszę przyznać, że wygląda to dosyć ciekawie.
Dlaczego powiedzieliście, że ta istota mści się na was?
Nasi dziadowie polowali z nożem i włócznią, a duchowi lasu podobały się takie łowy. Pozwalał nam żyć w spokoju i nigdy nie byliśmy głodni.
Dawniej też zabijał. Ilu chłopców pomarło, próbując stać się łowcami. Po prostu odkąd myśliwi zginęli na wojnie, bestia stała się bardziej krwiożercza.
Jesteśmy an Craite. Za co inni płacą złotem, my płacimy życiem i krwią.
Jesteśmy niewolnikami strachu, podsycanego przez takich ślepców jak ty. To nasz las i najwyższy czas skończyć z bestią.
Warto jeszcze nadmienić, że innym podobnym do niego demonem był nieco zapomniany Dobrochoczy. Tak jak Leszy był bardziej panem fauny w lesie, tak Dobrochoczemu przypisywano władzę nad tamtejszą florą. Ponoć potrafił upodabniać się do drzew, co często robił, a następnie przyglądał się gościom swojego lasu, żeby w razie czego móc właściwie zareagować. Tyle, że Dobrochoczy był opisywany zdecydowanie pozytywniej. W przeciwieństwie do Leszego częściej był przyjaźnie nastawiony do ludzi, którym często pomagał i którymi się opiekował. Potrafił nawet przenieść rannego w bezpieczne miejsce za pomocą swoich przypominających gałęzie kończyn. Mimo wszystko dla ludzi źle traktujących jego królestwo był nastawiony negatywnie i potrafił zsyłać na ich groźne choroby, a nawet śmierć. Wiara w tego demona została jednak odnotowana jedynie wśród Słowian wschodnich i była na tyle mało rozpowszechniona, że po przyjęciu chrześcijaństwa nie powiązano go nawet z istotami piekielnymi. Jeśli chodzi o inne znalezione przeze mnie informacje o Leszym, to ponoć jego pomocnikami bywały różne inne pomniejsze demony, takie jak leśne chochliki, auk, czyli duch echa, polewoj, ługowoj, puszczewik czy inne duszki. Wpływ na strach ludzi przed Leszym miała niesłychanie niebezpieczna i przede wszystkim zmienna natura tego demona. Przetrwał w polskich wierzeniach ludowych aż do końca XIX wieku, o czym świadczy przytoczenie przez historyka Bohdana Baranowskiego podania, według to którego Borowy pomógł w ucieczce dezerterowi z carskiego wojska. No i należy też dodać, że na podstawie tych mitów można wywnioskować, że las stanowił dla naszych przodków sferę wręcz sakralną. Często nazywam go w dzisiejszym odcinku demonem, ale tak się składa, że wcześniej mógł nie być tak nazywany, gdyż to miano, podobnie jak większość postaci ze słowiańskich legend, Leszy otrzymał po nastaniu chrześcijaństwa. Dlatego też wierzenia o nim na przestrzeni wieków ewoluowały i ciężko powiedzieć, na ile zachowane do dzisiaj podania są wierne rzeczywistym dawnym wierzeniom. Z pewnością jego obraz mógł się znacznie pogorszyć właśnie wraz z przyjęciem chrześcijaństwa i jego wady, o których dzisiaj mówiłem, mogły mu zostać przypisane dopiero później w celu zepsucia jego wizerunku wśród ludzi. Niektóre wierzenia jednak przetrwały w formie polskich legend, choć w bardzo zmodyfikowanej formie, czego przykładem może być legenda o diable Borucie, którego wyobrażano sobie pod postacią tęgiego szlachcica z wąsem, którego demoniczne pochodzenie zdradzały rogi i ogon, które, jak na podstępnego demona przystało, ukrywał pod bogato zdobionym kontuszem i czapką. To już wszystko, co miałem wam do zaprezentowania w dzisiejszym filmie. Dajcie znać w komentarzach, jak zapatrujecie się na podobne filmy dotyczące mitologii słowiańskiej, a ja zapraszam was jeszcze do subskrybowania, lajkowania i wspierania kanału. Możecie też wbić na mojego Discorda, Instagrama i TikToka, do których linki znajdziecie w opisie filmu. Na razie.